Ogólnie nie wiem, czemu tak mi się wydaje, ale... O, co to? Nie wiem. Super, pokonałem pierwszego przeciwnika, jestem taki super. To, co mam takie odczucie, nie wiem czemu, to to, że...
A, stary! Włączyłeś światło! Bomba!
Aha.
No proszę, kto by pomyślał? Znowu się żulia burzy.
I znowu nasi koledzy w workach na ziemniaki przylecieli nam popsuć zabawę.
Widziałeś? Napadli na Radę Rusałek. No to już przegięcie.
Jak widzicie, mają różne ubranka.
Po Raymanie dwójce miałem zagrać artystę, który zakochuje się w lasce z wielkimi A gram przydupasa jakiegoś kolesia bez szyi w niskobudżetowej lokalizacji.
Ej, uważaj sobie. Sam jesteś koleś bez szyi. Jedziemy. Jak widzicie, po skończeniu każdego poziomu mamy podsumowanie, czyli wynik poziomu. Zebrałem 78% punktów, jakie mogłem zdobyć w tej części poziomu. Idziemy dalej. Zwiedzać Radę Rusałek i ratować Globoxa.
Czas ucieka. Musimy dopaść André, nim dotrze do serca świata.
O, to co widzimy tutaj to jest pierwszy typ Mrokluma, czyli, nie wiem, taki Mroklum z pałką. Co mnie niepokoi, to to, że po zabiciu Mrokluma oni nie umierają, ani nie odmieniają się w
Prędko! Ciemna strona mocy André rośnie.
czerwone lumsy, tylko uciekają. Czyli mogą po prostu znaleźć sobie...
Jeśli go nie powstrzymasz, zacznie rozpowiadać, że jest twoim ojcem.
Marwiecie, proszę, nie przeszkadzaj mi. Tak, co chciałem jeszcze powiedzieć, to nie wiem, czemu nie są takie wrażenia, ale wydaje mi się, że druga część Rayman, trzecia część Raymana jest bardziej taka jakby mroczna od drugiej. To, co widzimy tutaj, to kameleon. Za znalezienie go i spojrzenie się na niego są dodatkowe punkty. Co do czego chciałem wrócić, ale mi oczywiście pan Mucha przerwał, to to, że odnoszę wrażenie, że trzecia część Raymana jest znacznie bardziej taka mroczniejsza od drugiej. Teraz jesteśmy niby na Radzie Rusałek, ale tu jest tak strasznie szaro, ponuro i buro.
Brawo, Raymanie! Gdyby nie ty, już dawno by cię nie było. Skarbonki! Nie jestem jasnowidzem, a jednak czuję, że coś w nich jest.
Skarbonki. To nie są świnki.
No, brawo, stary!
To nie są świnki skarbonki, to są jakieś drewniane kloce.
Uważaj, jeśli André zwycięży, dopadnie Globoxa i zmusi cię do gry na akordeonie.
To nie było śmieszne.
Niesamowite! To odpowiednie słowo.
Oj, nie, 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 nie spadaj.
Niesamowite!
No i combo poszło w dupę.
Pole parapsychometastatyczne, niesamowite! Niewiarygodne! Rozbijając skarbonki, otworzyłeś drzwi!
Tak.
To miejsce zaprawdę tętni magią!
Mhm. Chcę pozbierać wszystkie klejnoty, dlatego że
Instrukcji piszą, że możesz bawić się lodem. Poważna sprawa.
Że, tak jak mówiłem, chcę jak najwięcej.
Gorzej być nie może. Jeszcze raz.
On będzie tak cały czas gadał.
Rozumiem, dlaczego rusałki nie chodzą na dyskoteki. Po całonocnej imprezce powrót do siedziby rady może być niebezpieczny dla zdrowia.
Oj, to będzie straszny pierwszy odcinek. Dobra. Oj. Sterowanie! Nie! Dlaczego? Opcje. Sterowanie. Ruch w bok. Lewy kontrola, nie prawy. Dobra. Od razu lepiej.
Tak jest! Dawaj, dawaj! Moment, ktoś mi coś nawija do ucha. To kierownik produkcji. W imieniu swoim i całego zespołu pragnie przeprosić za tę, cytuję, mało zabawną formę treningu.
No. Ja bym chciał przeprosić wszystkich.
Mówi, że musisz się skupić. Kombinacje uderzeń pomogą ci pokonać mroklumy.
No i mamy pierwszego Mrokluma do walki.
Andrzej! Szybko, strzelaj!
Rozumiem, że to jest ich władca.
Nie mogę cię dłużej osłaniać!
Rozumiem, że mamy zrobić to, co przed chwilą.
Dlaczego nigdy mnie nie zastąpi kaskader?
No, słaby ten Andre.
Ja! Posłuchaj, kurduplu! Już niedługo użyję energii serca do stworzenia całej armii mroklumów! A wtedy się z tobą rozprawię! <laughs> O, a co to takiego? Laserowy detergent, który zmienia łachy w niczego sobie bojowy sprzęcik. Bojowy sprzęcik! Dokładnie to, czego nam potrzeba! Masz rację! Rayman, nie! To własność mroklumów!
No właśnie, to co chciałem powiedzieć to to, że w tej grze mamy także puszki ze specjalnymi mocami, które na jakiś czas dają nam dodatkową zdolność. Zielona puszka jest to wir, który umożliwia nam rozwalanie takich muchomorków.
Robi wrażenie! Tylko musisz wymyślić, jak to działa.
I mając na sobie te ciekawe wdzianko, dostajemy podwójną liczbę punktów za zebranie wszystkiego, więc wykorzystam to teraz do zebrania tych kryształów. Dobra. <clears throat> Tak jak mówiłem, dostajemy teraz wir, teraz zamiast pięści bijemy wirem, którym możemy rozwalać takie grzybki. O.
Liczy się każda chwila! Od tego zależy przyszłość gatunku! Mam nadzieję, że nie zabrzmiało to zbyt patetycznie.
Dobra, idziemy dalej.
Fiu.
Raymanie, brzydko ci w zielonym. I mamy koniec kolejnej części tego poziomu. O, Rayman, przebrałeś się. 56% tylko. No cóż, nieważne. <clears throat> Chcę skończyć ten poziom treningowy z Radą Rusałek, bo już mam dość pana Muchy, który mi ciągle przerywa.
Szybko! Jeszcze trochę i André Dotrze do serca świata!
Dobra. Fajnie. Gdzie się chowasz za Globoxem? Chyba nie myślisz, że się na to nabiorę.
Zaiste, Raymanie.
I kolejna zielona puszka. Groszek. Bonduel. Tak, niech to będzie groszek, bo tak <laughs> wygląda. I mając zieloną puszkę, możemy iść dalej. Oczywiście nie trafiłem, bo jestem zdolny. Zbieraj, Raymanie, nabijaj kombosa. Znaczy, <laughs> na początku gry to nie spodziewałem się jakichś dużych combo.
Jej, nieźle! A teraz tak samo, ale bez rąk. O, spoko, żartowałem.
Marfi, nie jesteś śmieszny. Nie wiem, czy tam coś chyba jest. Jakiś sekrecik mam. Ogólnie w tej grze jest dużo takich ukrytych przejść. I to mnie dość niepokoi, bo będzie ciężko je wszystkie znaleźć. Jak widzieliście, znalazłem przejście z dwoma topazami, jednym rubinem. Co zawsze daje nam dodatkowe punkty i to jest dobre. Latają to jakieś świetliki. To chyba rusałki są. Nie wiem. O, a tutaj mamy motylka, który śpi. Jak do niego wystarczająco powoli podejdziemy, to dostaniemy dodatkowe punkty. Jak za szybko, to zniknie i gówno dostaniemy. No, no. <clears throat> No idziesz, Raymanie, idziesz, idziesz. Dobra, udało się.
Nie no, człowiek pająk! Tylko nie uszkodź sobie facjatki.
Wspinamy się. Nie. No w sumie. <coughs> I tak to musiałem iść. I skaczemy. Raz. Dwa. Trzy. I zbieramy. <clears throat> Mam nadzieję, że... Tak, Raymanie, bardzo się cieszę, że ci się udało i że się cieszysz.
Jezus Maria, co tu się dzieje? Może trochę ciszej, co?
Spadaj, skarbie! Nie twoja sprawa!
O, przywalił biednej wróżce.
Drań André zaszył się w jakiejś dziurze.
Szukamy André.
Musisz go odnaleźć.
André, jesteś tu? Nie macie.
Hej, tak się składa, że tu się
Dobra, spoko.
Niczego nie przeocz.
Nie panikuj, don't panic, maleńka.
Oj, chyba skoczyłem na żółwiki kolczaste, czy tam jeże.
Szybko! Znajdź André i zniszcz!
W sumie żółwiki kolczaste. Co to są żółwiki kolczaste? Tutaj? Nie, tutaj też jeszcze nie ma. A może tu? Oczywiście nie trafiłem, bo po co?
Pędź, Raymanie, pędź, nim ciemność ogarnie cały świat, a z nim wszystko, co dobre.
To może będzie tu. Tutaj chyba, on chyba nie chowa się ciągle w tym samym miejscu, tylko w różnych. Mi się wydaje. O, mamy cię.
Nie daj mu uciec!
To ty, Krystyna?
Tak, to ja.
Wal się!
<laughs> Jaki koleś.
Świata!
Tędy! O mój Boże! To bez dwóch zdań potworne! A André dotrze do serca, a to oznacza niechybną zagładę!
Ogólnie to wyglądało tak, jakby te kamienne drzwi go zgniotły, no ale cóż, może nie. <clears throat> Czyli tak. André idzie się dobić do serca świata, które co dopiero udało nam się <clears throat> złożyć z 1000 lumsów. No dobra, z 999.
Tędy! Według instrukcji możemy iść tędy.
Po jednego lumsa nam piraci zamordowali.
Na twoim miejscu dałbym se siana i szorował na casting do Spidermana 2.
Mam nadzieję tylko, że Mroklumy nam nie zamordują kolejnego, bo jeszcze parę takich części Raymana i z tego serca świata to nic nie zostanie. <clears throat> Wow.
O nie!
Wow.
André zaraz dotrze do serca.
Wali się wszystko.
Energie dzielą się. Nadchodzi zagłada!
Spoko. Jak tak panikujesz, to po coś za mną las? A, okej. Ej, coś mnie... Co to jest? Idź w cholerę, nie wiem, kim jesteś. I kolejna zielona puszka. W sumie mogłem ją zebrać przed zebraniem tego... Kurde. Topazu. A, tu jest jakieś w ogóle wejście, którego nie zauważyłem. Dobra. Pozbieramy życie. I idziemy dalej. Myślę, że ta zielona puszka mi się przyda do czegoś, bez powodu tutaj nie jest postawiona. Dlatego ją weźmiemy. Idziemy na górę. Zielona puszka na co mi się przydasz? Oczywiście, że na grzybki. Dobra. Idziemy dalej. W pierwszym poziomie nie powinno się dziać zbyt dużo.
André nie może tam wejść!
Chociaż szczerze mówiąc, jak na pierwszy poziom taki treningowy, to powiem, że...
Tu jestem!
O, siema.
No i go zeżarł. Spoko, idziemy. Smacznego, Globox. Mam nadzieję, że lubisz włochate kulki. Chociaż żyga włochatymi kulkami jak kotek. 47% tylko, ja nie ogarniam tej gry. Ja nie mam pojęcia, gdzie jest wszystko pochowane, no ale cóż. Nie będę się nad tym głowił.
Gdzie jest André?
No i dotarliśmy do tajemniczego miejsca, które okazuje się być siedzibą naszych znajomych Tinshinów.
Cała energia na świecie pochodzi z serca.
A to jest właśnie serce świata, które składaliśmy
André chyba tu nie dotknął.
przez cały poprzedni gameplay.
Przepraszam, był tu André? Globox go pożarł, Globox go pożarł! Jeden płaski, jeden płaski, jeden płaski. Wypuśćcie mnie, albo zacznę kąsać!
Ale widzę, że Tinshini w końcu się dogadali, kto jest królem.
Moje, tak jak myślałem. André nadal żyje! Globox nie może przebywać koło serca. To zbyt ryzykowne. Globox to twój przyjaciel. Zaprowadź go do szamana w lesie czystych liści. To mój stary znajomy. Będzie wiedział, jak pozbyć się André. Uważaj! André jest mrocznym lumem, a mroczne lumy to zwyrodniałe dranie. Mógł zmusić Globoxa do wypicia soku śliwkowego, a wszyscy wiedzą, że Globox jest uczulony na śliwki. Do zobaczenia w Raymanie czwórce!
Dobra. Panie Mucho, bardzo dobrze, że się właśnie pożegnaliśmy, nie będziesz przeszkadzał. Po drugie, Globox jest uczulony na śliwki. Nigdy o tym nie wiedzieliśmy, a przecież ze śliwkami mieliśmy dużo do czynienia w poprzednim Raymanie. No cóż, nieważne. I po trzecie, musimy zabrać Globoxa do lekarza w lesie czystych liści. Czyli idziemy do lasu czystych liści. Po skończeniu każdego poziomu mamy taką minigierkę, czyli taki zjazd w kosmosie. Jest to bardzo fajny poziom, bardzo taki nietypowy, na którym można zdobyć bardzo dużo punktów, ale też dużo razy spaść i się zabić. Za każde spadnięcie i zabicie się traci się jeden punkt. Niby to nie jest dużo, no ale przy moich zdolnościach mogę w ten sposób stracić wszystkie punkty. No cóż, postaram się, żeby tak się nie stało. Ogólnie życzę powodzenia ludziom z epilepsją na tym poziomie. Bardzo sympatyczna. Jestem w tęczowej krainie. O, właśnie.
To ja!
I tak można skończyć, jak się nie trafi w żadną platformę. No. Oj, i po co ja coś mówiłem o nietrafianiu w platformy? Teraz będę się tutaj męczył. Wykrakałem. Serio? Dobrze, że się nie zaczyna od początku, tylko od ostatniej zmiany tła, że tak powiem.
Jak się ogarnia tą grę, to można tutaj zdobyć duże combo. Ja jako że nie ogarniam, to go nie zdobędę, no ale tak tylko dla informacji powiem, że można tu zdobyć duże combo. Aczkolwiek mimo tego, że nie ogarniam tej minigierki, to bardzo ją lubię. I żałuję, że ona jest tak rzadko, tylko na koniec każdego świata. A, i właśnie, jako że jest na koniec każdego świata, to z tego wynika, że właśnie udało nam się skończyć Radę Rusałek i wybieramy się do Lasu Czystych Liści, tak jak nam król Tinshinów powiedział w filmiku. Idziemy do Lasu Czystych Liści, bo Globox musi odwiedzić mieszkającego tam szamana, żeby mu pomógł pozbyć się André z brzucha. Zobaczymy, jak to będzie. Oj.
Zobacz, robię za helikopter, co nie?
No super, Globox, cieszę się. Żeby cię tylko tam nie zemdliło. Chociaż jak cię zemdli, to usuniesz Andrego metodą naturalną z siebie. Ale nie chcę na to tym myśleć. Co dalej? Wow. I mamy szmaragd na koniec. A szmaragd to jest klejnot najwyżej punktowany w tej grze. Aj, lol. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Tak, piękne combo. Niestety 100% nie mamy, ale prawie. Udostępniono nowy poziom premiowy. Pan